Siemka, dzisiaj chciałem Wam pokazać moją przeróbkę C F, zwykłej e, C F-ki na C F-kę ze snorklami. E, w mojej wersji oczywiście, w Bieda Edition, ponieważ no, żadnych dedykowanych to jest snorkli do tego modelu, do tej starej C F-ki, znaczy starej, no z dwa tysiące jedenastego, w krótkiej wersji pięćset. E, no po prostu nie ma, tak, więc trzeba samemu kombinować. Trzeba rozebrać, popatrzeć, dobrać odpowiednie tam elementy, rurki i tak dalej. Pierw miał być szerokością pięćdziesiąt, siedemdziesiąt milimetrów, miałem puszczać te wszystkie rury. Tak ogólnie standardowo są tak siedemdziesiątką właśnie puszczone. No ale widząc, ile jest miejsca, to po prostu no, <laughs> no nie szło tego zrobić, tak? Więc przerzuciłem się, e, zrobio-, jest zrobione wszystko pięćdziesięcioma milimetrami, rurkami. Nie P C V-kami, P C V-ki są tylko, można powiedzieć, na łączeniach i tutaj, e, jak wychodzą. Jak wychodzą tutaj na masce, no to po prostu są z P C V-ki zrobione, dlatego że, że no po prostu jest najwygodniej. I od razu na samym wstępie trzeba wspomnieć o tym, że to są dwa odpowietrzenia. Później powiem od czego. E, zresztą już można powiedzieć jeden albo drugi, już nie pamiętam, który jest od czego, ale jeden jest od y, nadciśnienia, od podciśnienia. Zaraz Wam pokażę, gdzie to jest podciśnienie. Podciśnienie jest tutaj. I ten wężyk nadmiar podciśnienia odprowadza i je trzeba oczywiście gdzieś tutaj wyprowadzić. To jest któryś z tych wężyków, to jest chyba nawet ten. Drugi wężyk to jest od... Nie wiem, czy to będzie widać, to jest lewa strona, jak normalnie siedzimy. I tutaj jest... No, o, może będzie, no tak delikatnie będzie widać. Tam jest gaźnik. To srebrny, co tutaj widać, to jest gaźnik. I tutaj, gdzie jest membrana, od membrany jest odpowietrzenie i to odpowietrzenie też trzeba wyprowadzić tutaj. To, to są te dwa odpowietrzenia. Teraz kolejna kwestia, to kwestia od airboxa. Wyjście. Zaraz Wam pokażę, jak te rury lecą, tylko że pokażę Wam, o co chodzi z tym, z tą nakrętką. To jest nakrętka zwykła wzięta e, z Unigruntu i ona od dołu, od dołu, no tutaj jest zwężona. Nie, o, jest widać tą dziurę, no. Czyli z pięćdziesiątki musimy zrobić wlot czterdziestkę, mniej więcej, bo inaczej po prostu kład Wam będzie gasł.
Będziecie, wiecie, odpalicie, jak normalnie nie, nie zatkacie, nie dacie tego korka, e, nie zwęzicie tej średnicy z pięćdziesięciu, to normalnie y, quad wam odpali. Będzie chodził na wolnych, tylko dając gazu, on będzie już wam e, e, tracił tutaj obroty, parkotał i dopiero jak dać na full, to on dopiero złapie jakoś tam to e, powietrze i będzie chodził na maksymalnych obrotach, to będzie chodził. Ale no na tych środkowych będzie po prostu go rzucało, nie? Mm, więc trzeba po prostu zmniejszyć średnicę dolotową i tyle, nie? Z pięćdziesięciu tak mniej więcej na czterdzieści i tyle. I wszystko fuka, nie? Wszystko działa. Ogólnie airbox, no to, to chyba nie ma za bardzo co mówić o airboxie, bo po prostu trzeba go uszczelnić. Trzeba go po prostu uszczelnić. O, zaraz wam pokażę jeszcze uszczelniacz, jaki mam. Uszczelniacz mam właśnie. Gdzie on jest? Tu jest. To jest ten uszczelniacz. Tego, tym uszczelniaczem robiłem wszystkie łączenia, dosłownie wszystkie. On jest do... On bardzo fajnie się wykłada, on jest do trzystu osiemdziesięciu stopni, więc czerwony Professional Silicone kurde C X osiemdziesiąt. Więc tym silikonem to wszystko robiłem. Ogólnie e, jestem już po kilku wyjazdach. W sumie chyba gdzieś cztery pięć wyjazdów, dlatego teraz nagrywam ten materiał. Mogłem go w sumie wcześniej nagrać. Nagrałem wcześniej, ale, ale, ale uznałem, że nie będzie dobry. E, więc tak, zacznijmy od airboxa. No to go trzeba po prostu tutaj ulepić. To jest oczywiście korek spustowy od dołu, bo za każdym razem jak wracam, za każdym razem jak wracam z wyprawy, no to po prostu odtykam go, żeby się upewnić, zobaczyć, czy rzeczywiście coś się tam nie dostało, nie? Bo zawsze gdzieś tutaj jakaś coś, jakieś, no dziurka gdzieś mogła postać i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc wiadomo, że lepiej sprawdzać. Eee, dzisiaj sprawdzałem po ostatnim wyjeździe, nie ma żadnej wody, jest elegancko. Ja go tutaj jeszcze silikonem obrobię i go tam wrzucę od dołu, żeby po prostu było szczelne. Eee, tak, tutaj jest airbox. Eee, z airboxa wychodzi, no jest takie podwyższenie i tutaj idzie taka właśnie fajna guma. Ona jest elastyczna. Ona jest elastyczna i ją po prostu wystarczy. Tu idzie takie kolanko. Oryginalnie idzie takie kolanko tutaj. Wchodzi, wchodzi delikatnie pod ten plastik, jak tutaj jest zbiornik paliwa. Tak delikatnie sobie wchodzi i to wystarczy wyjąć, e, dać kolanko takie skośne. Ja akurat w moim przypadku tutaj dałem takie skośne kolanko. E, i tu gdzie jest mufa, czyli ta uszczelka przy tym kolanku, bo ogólnie to jest gru-, grubsza strona, tam gdzie jest, y, ta uszczelka, to jest grubsza strona, to po prostu wystarczy uciąć, y, na długości tej gumy, po prostu wsadzić tutaj, e, wziąć to wszystko, e, zasilikonować. Można nawet tą pierw, e, pierw za, obmazać, zasilikonować tą, to kolanko, tą P C V-kę i dopiero wrzucić, zacisnąć to, to wtedy nam ładnie będzie trzymało. A tutaj jeszcze sobie yy, później yy, weźmiemy ładnie to silikonem, tam zalepimy, żeby nie było. Yy, ważne też jest, żeby tutaj zalepić, bo yy, pomimo, że tutaj ściśniemy i zalepimy, no to jednak od dołu tam w ogóle nie ma dojścia, nie? Tutaj, więc dobrze jest to po prostu zalepić na sztywno i będzie ok, nie, nie będzie wam tutaj woda y, wchodziła. Ogólnie tu jest y, dany wąż. Y, to jest wąż y, na odporności sto pięćdziesiąt stopni ma. I to jest wąż do, y, do chłodnic. Przewód chłodniczy po prostu taki. Ja go akurat kupiłem na Allegro, to wam wrzucę gdzieś tutaj przebitki. Yy, on nie, nie wiem, z, z pół metra, pół metra tego węża to chyba pięćdziesiąt złotych kosztowało, czy czterdzieści, ale ogólnie dałem ten fragment. Mogłem tym, mogłem w sumie wszystko tak polecieć tym, ale z jednej strony on yy, też w niektórych miejscach jak go za bardzo zagniemy, to on się po prostu no, zagina, tak jak zwykły wąż się, się zagina, on nie ma takiej sztywności. Yy, bo ogólnie jest tutaj, o, zielona, jeszcze nie domyte, kurde, no. Rurki akurat tutaj to ciężko domyć. Yy, Tutaj są takie rurki i ona ma taką spiralę w środku. Tylko to nie jest spirala metalowa, drut, tylko po prostu z tworzywa takiego. Z tworzywa takiego i ogólnie to jest, no jest sztywne, jest sztywne, ale no ja to robiłem, ja to robiłem, kiedy po prostu było no ile z cztery stopnie, pięć stopni, więc no wiadomo, że plastik i guma w takich temperaturach niższych no sztywnieje, tak? Jak troszkę podgrzać, to, to wiadomo, że to lepiej się wyłoży i tak dalej, nie? E, Więc takich, to jest, ja też wam wrzucę tutaj przebitkę w ogóle, co to jest za rodzaj węża, bo one są bardzo dobre, one są naprawdę fajne w moim przypadku, jak tutaj montowałem, to naprawdę są fajne, tylko że są sztywne, nie? I ogólnie jak jest tutaj już wyjście, wyjście tych, no kuźwa, kominy, <laughs> jak już są kominy, to po prostu ta rura zielona, ona leci, leci i ona tam zawija normalnie pionowo. I dopiero jak jest pionowo, to ona jest ucięta mniej więcej na tej wysokości, jak jest tutaj, bo pod tą maską jeszcze jest taka gdzieś pustka z pięć centymetrów. I po prostu wziąłem, uciąłem tą zieloną, wsadziłem P C V-kę i żeby mu po prostu te zamontować, nie? Więc tam bez problemu. I oczywiście jest to wszystko na opaskę i na silikon połapane. Powiem wam tak, cztery czy pięć wyjazdów, topiony był dotąd, stał dłużej w wodzie, zero. Zero w ogóle jakichkolwiek problemów, nic nie wciekało. I to jest bardzo fajne rozwiązanie nawet dla ludzi, którzy sobie, nie wiem, jeżdżą szybciej i czasem wjadą sobie głębiej, dlatego że e, wjeżdżając szybciej w wodę, niestety tutaj tworzy się taka fala i ona tam wpada i tak dalej, i tak dalej. I zdarzało się tak, że po prostu wpadła, nawet wystarczy mała, mała ilość. Wpadnie wam do paska, tędy Tą standardową rurą, bo ona się kończy tutaj, dosłownie pod maską się kończy. Bo tam jeszcze jest taki kołnierz, ona wystaje gdzieś tyle jeszcze i tutaj dopiero jest maska. I woda, jak wjedziecie szybciej, to woda po prostu wzdłuż maski leci i sobie tam opada. Czasami to w niektórych przypadkach, ale czasami tak jest. I po prostu wpada do tej wody i wam się pasek ślizga. No i po prostu kiedyś sobie powiedziałem, że nie, koniec, robię snorkle. <laughs> To jest bardzo dobre rozwiązanie, bo od tego, od tego momentu to już po prostu nie ma żadnych problemów w ogóle e, z zalewaniem paska. No. Żadnych, po prostu żadnych. I możecie być bezpieczni, po prostu silnik chronicie, bo airbox też jest chroniony przez właśnie, e, przez właśnie podwyższenie tego wszystkiego, nie? Tak to był na tej wysokości, a teraz jest na tej. No to jest różnica, nie? Jest różnica. Tutaj, a tutaj. I teraz jest, jest, jest po problemie, że tak powiem. I tak, tu jest tłumnik i tutaj właśnie dałem tą rurę bardziej odporną e, na ciepło, żeby się nie martwić, że to się przetopi albo coś takiego. I ona jest poprowadzona po prostu tam i ona wchodzi później w pion, nie? Tak samo jak ta wchodzi. O, widać, że ta wchodzi i ta jest właśnie od... Mm, tu ogólnie tak, yy, jeśli chodzi o, o, mm, o tą obudowę paska, ogólnie to mamy tutaj wlot. I ten wlot ja zostawiłem oryginalny. Ja go tam uciąłem na górze. Yy, jakieś tam zdjęcie mam z tego, to wam pokażę, jak to zrobiłem. Yy, uciąłem po prostu, wziąłem yy, z siedemdziesiątki P C V z siedemdziesiątki zwężenie na pięćdziesiątkę, wziąłem tam troszkę, wyszlifowałem, obciąłem to tamto, wsadziłem, usztywniłem, zalałem, e, zalałem silikonem i jest elegancko, nie? Ja tak to rozwiązałem, można było oczywiście wziąć tą zieloną bądź tą czarną gumową, po prostu stąd polecieć, bo to się bardzo, ta guma, pomimo tego, że ona jest taka, kurczę, ona jest taka jakby, wiecie, no w jednym kierunku dłuższa, to pomimo tego, że to, to ona bardzo ładnie się wykłada w okrągłe, nawet jakieś te mniejsze, mniejsze te siedemdziesiątki, jak kupowałem, to jest z tyłu, zaraz wam pokażę, jak zamontowałem, to bardzo ładnie ona się wykłada, nie? Więc ona nie jest taka sztywna, ta guma, więc można oczywiście ten nad oryginalny tutaj wlot zamienić. No ale zostawiłem, zostawiłem taki, no bo w sumie nie było sensu go wymienić, wystarczyło tylko przy końcu tam się pobawić i tyle, nie? Tak, yy, ogólnie wylot. Wylot to sprawił dużo problemów, bo yy, jak widzicie, jest tutaj taka biała rurka. Ta biała rurka to jest taka, yy, kurde, nie membranówka, tylko no harmonijka taka, wiecie, można ją giąć.
Naprawdę mocno. I ogólnie tak, tutaj przy wylocie, no tu jest bardzo mało miejsca. No, wszyscy, którzy mają krótkie wersje C F Moto pięćset, no to wiedzą, jak mało miejsca, nawet niech pójdą sobie zajrzeć. Tu jest rama, o, tu jest rama. I zaraz tutaj, o, za tym, bo tu jest, jest metal, e, za tym jest po prostu plastik, o, tu jest plastik, obudowa. No i tutaj po prostu tylko palec wchodzi. Jedyna opcja, żeby to zrobić, to było albo wyciąć ten plastik, gdzie jest akumulator, to byśmy zyskali naprawdę bardzo dużo miejsca i przeprowadzić ją jakoś z tamtej strony, no ale z tamtej strony znowu trzeba było kombinować, bo przewody i tak dalej, więc no lekka lipa. To wziąłem po prostu z siedemdziesięciu milimetrów zwężenie P C V-ki na, na e, trzy pięćdziesiąt i kupiłem takie coś. I kupiłem właśnie tą harmonijkę. Też na pięćdziesiąt, siema. I e, przepuściłem to wszystko pod silnikiem, bo innej, innego miejsca też nie było za bardzo jak zrobić, bo wszędzie mało miejsca. E, więc tak, wracając do tematu, tu sobie tak poradziłem. No mało miejsca, naprawdę mało miejsca. Tutaj gdzie jest rama, o, tutaj to i tak na ścisk musiałem to wszystko wsadzać. Ale jest ok, no je, jest zalepione, jest zalepione e, silikonem i powiem wam, że no, no, no po prostu nic się nie nalewa, nie? Jest elegancko. E, I ona jest poprowadzona pod silnikiem, pod silnikiem, no to jest jedyne miejsce moim zdaniem. Pod silnikiem, żeby tutaj, no tylko z drugiej strony, ale z drugiej strony to naprawdę bardzo mało miejsca by było i trzeba było tam wszystko upychać i nie wiem nawet w sumie czy by się zmieściło, bo to jednak pięćdziesiątka to jednak też jakiś tam wymiar swój ma, nie? E, ona leci tutaj pod silnikiem koło pompki, wychodzi tutaj. Zbiorniczek tylko trzeba troszkę przestawić, no bo będzie przeszkadzał od tylniego hamulca. E, wychodzi sobie tutaj i ona już leci tutaj na górę. Czekajcie, jak wam pokazać. O, tam na górę sobie leci. O, ładnie jest. O, teraz ładnie ujęte. I ona leci, wychodzi normalnie pionowo, tam już idą P C V-ki i tyle. No i w sumie, w sumie to było na tyle, jeśli chodzi o tą przeróbkę. No i powiem wam, że no pięć wyjazdów moczony był, czy to szybciej, czy to wolniej w kałużę, czy w głębszą wodę. No robi to robotę, tak? Nie, nie trzeba się martwić o tym, nie trzeba się martwić tym, że e, woda nam naleci do silnika, do gaźnika, wszystko jest zabezpieczone, jest elegancko, nie? Nawet jeśli ktoś nie myśli o tym, żeby go topić, swoi, swoje, swoją C F-kę czy tam innego kłada, no to jednak warto zrobić te snorkle. Naprawdę warto zrobić te snorkle. Pomimo tego, że się jedzie szybciej, jedzie się szybciej w wodę, to zawsze ta woda może się gdzieś się dostać, zawsze, zawsze może gdzieś zastać i tak dalej do gaźnika, do airboxa albo coś. I No i później jest zabawa, nie? Ja też się wkurzyłem, bo trzy razy, trzy razy właśnie małe ilości wody mi tam wleciały właśnie przez, przez tą przednią, albo nawet cofając w wodzie e, przez tylny wlot. Po prostu wleciała mi tam woda i już mnie denerwowało. A yy, ta, mm, a yy, koreczek spustowy w tej wersji C F-ki jest po prostu tragiczny. Chyba nawet we wszystkich tak jest. W pięćset dwadzieścia też tak chyba jest i w sześćset. To jest po prostu tragiczny. Tu jest. Tam, tamto. Jest po prostu w tragicznym miejscu. Trzeba zdejmować cały, cały ten panel. To tyle. Narka.